Przez ostatnie 2 lata co roku nowelizowaliśmy rozporządzenie w sprawie wyrobów medycznych na zlecenie. Aktualnie jest procedowana trzecia zmiana techniczna, zmieniająca błędy, które nastąpiły i zmieniająca osoby uprawnione do realizacji zleceń. I oczywiście planowana też jest kolejna na styczeń bieżącego roku. Aktualnie jesteśmy w procesie z interesariuszami. Spotykaliśmy się z Izbą POLMED, jak również z innymi interesariuszami i jesteśmy w trakcie przygotowywania zmian. Przygotowywania zmian w zakresie tego, co już jest, jak również nowych świadczeń. No ale żeby to stało się standardem, to potrzebnych jest kilka elementów, a więc czas niezbędny do przygotowania, czyli czas pracy departamentu. No i tutaj może się to w pewien sposób opóźnić. No i drugi element jest finanse. Czy to będzie dużo kosztowało, bo Narodowy Fundusz Zdrowia musi na to zwracać bardzo uwagę, to znaczy Ministerstwo Zdrowia w imieniu Narodowego Funduszu Zdrowia, czy będzie miał środki na rozszerzenie, czy jest to tylko zmiana jakościowa, która nie wpływa istotnie na koszty świadczeń zdrowotnych, bo pamiętamy, że przez ostatnie dwa pakiety zmian te koszty bardzo istotnie wzrosły. Przez ostatni okres czasu też bardzo mocno współpracowaliśmy z branżą, z Izbą POLMED. Wszystkie projekty rozporządzeń były prekonsultowane z branżą. To są bardzo techniczne rozporządzenia. Nie ma tutaj mowy o możliwości popełnienia pomyłek. Nie znamy się w Ministerstwie Zdrowia na wszystkim, w związku z tym bardzo dużą wagę przykładamy do konsultacji publicznych i bardzo mocno zwracamy się do wszystkich interesariuszy, aby bardzo dokładnie przeczytali, aby wszystkie uwagi z uzasadnieniem nam przekazywali do Ministerstwa Zdrowia, żeby można na etapie wcześniejszym wszystkie błędy wyłapać. Oczywiście zdarza się, że po wprowadzeniu rozporządzenia jeszcze znajdujemy błędy i tak się zdarzyło w bieżącym roku. Aktualnie procedujemy właśnie zmiany, na które nie zwrócili interesariusze uwagi.